Siema widzowie, chcielibyście serię, gdzie po prostu buduję jakieś makiety z Lego albo jakiegoś live'a? Bo szczerze, te wakacje są fatalne i są strasznie nudne i strasznie dużo pada. No więc fajnie by było, gdybyśmy na przykład robili taką serię, że ja buduję, wy oglądacie, jak ja buduję. No i to by było ciekawsze niż takie nagrywanie byle czego. Ta makieta nazywa się Polowanie na zwierzynę. Widać na niej dwie grupy. Jedną tą negatywną, a drugą tą pozytywną, polujące na dinozaury. Ogólnie polega to na tym, że oni, o to ugrupowanie tutaj, chce jakby pomóc dinozaurom, a to ugrupowanie tutaj, o to, chce jakby pozabijać na martwe trofea. I to jest szef tych złych, który właśnie jakąś gościuwę spycha na pteranodona. Jakby co, nie zwracajcie uwagi, że niektóre te dinozaury to totalne podróbki. I ogólnie na tej makiecie widać również kompsognaty. Te z czarnymi zdobieniami na grzbietach i takimi czerwonymi prążkami, to najprawdopodobniej ich przywódcy. Tutaj widać młodego karnotaura, tu widać jakieś ciała. O, tu widać raptory w swoim gnieździe, atakujące właśnie tych ludzi, którzy chcą im pomóc. A tu widać jeszcze czający się pod mostem, pod jakby tym, jakby, no pod tymi skałami krokodyle, no tego chłopa, który jest nieświadomy. Bo znalazł złoto, a złoto to pieniądze, więc nie jest w ogóle uważny. I ogólnie mam jeszcze takie dinozaury baby do wykorzystania. To są jakieś pewnie raptorki, to są będzie, nie wiem. To jest pewnie jakiś karnotaur też. A to jakiś raptor, atrociraptor albo jakiś kompsognat, albo coś jeszcze innego. Napiszcie widzowie, czy byście chcieli właśnie live'a z tego. No, jeżeli byście chcieli, no to zachęcam do subskrybowania, no bo live'y są od 50, przynajmniej ja mogę je robić dopiero od 50, a mamy 47. Tak się właśnie prezentują te moje dinozaury. Tu jeszcze jest jakaś odmiana. O, ten to trochę jak jakiś Velociraptor taki wygląda bardziej, jak Blue trochę, tylko taka bardziej zielonawa. A tu jeszcze wam pokażę tego kompsognata.
I tego drugiego, i ten drugi rodzaj kompsognata. Moim zdaniem te dwa gatunki są bardzo ciekawe. Tu jest ten pteranodon, nie będę go wyczepiać, bo on się tam trzyma na jednym studzie. I tu jest ten karnotaur. Potężny bydlak. Sorry, widzowie. I te rogi. Te rogi to jest złoto po prostu. Ale widzowie, słyszeliście, co ja mówiłem. Więc zostawiajcie lajki, suby, jeżeli seria wam się podoba, jeżeli to wam się podoba, jeżeli byście chcieli zobaczyć makiety w moim wykonaniu. A ja się z wami żegnam. Pa!